Reach new heights, stars amongst the night, children of the sky.
Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku ze Starfield. Jak ostatnio pamiętacie, robiliśmy sobie gwiazdę Barnarda na 100%. Była tam tylko jedna planeta do zrobienia tak naprawdę. I robiliśmy sobie jeszcze misję pod tytułem Na pomoc diabłom. Jest to trzecia misja od Zjednoczonych Kolonii, która była do zrobienia. No i w tym odcinku będziemy sobie robić Bessel? Chyba Bessel będziemy sobie robić teraz taką planetę, taki układ. Tam chyba mamy 5 albo 6 planet, więc albo to zrobimy w jednym odcinku, to już zależy, czy będzie tam jakaś flora i fauna, a jeśli się wyrobimy w 20 minut, to zrobimy sobie jeszcze jakąś misję. Tylko czekajcie, gdzie to było? Bessel, tutaj. No bliziutko. Naprawdę bliziutko. Ło! Widzę, że tu Bessel 1 to już lodowy olbrzym. O, za długo tu nie podziałam chyba. <laughs> Myślałem, że chociaż na tej pierwszej albo na drugiej będzie flora i fauna. W sumie przy tej drugiej nie sprawdzałem, ale nie wyglądało, jakby to była jakaś planeta przepełniona florą i fauną. No dobra, mamy Bessel 1. No i tak jak mówiłem, Bessel 2 to tutaj nic nie ma. Nadzieja jeszcze w Besselu trójce, chociaż wątpię w to, bo tam też widzę jakieś kratery, to wygląda jak księżyc, a nie planeta. Dobra, lądujemy.
Another perfect landing. 10 out of 10. I heard you're fluent in over two dozen verbal and body languages. Remarkable.
Ej, pamiętacie, jak ja krzyczałem w poprzednim odcinku, czemu ja tak latam? Ja po prostu założyłem ten nowy plecak. I dlatego mnie tak podrzucało do góry. Plus jeszcze była ta podwyższona grawitacja. To tym bardziej, nie? No ale dobra, no. Git jest. I dosłownie na żadnej tej planecie nie ma fauny i flory. Więc no na pewno sobie zrobimy jakąś misję jeszcze. Tylko jakąś opcjonalną, a nie frakcyjną.
Z tej planety jeszcze by mogło coś być. No ale twórcom się nie chciało, musicie im wybaczyć. <laughs> Takie tam lenistwo. UW. Wybaczycie, nie? Dajcie na grę 350 zł, jak nie więcej. To już zależy, jaką edycję kupicie. W ogóle mnie właśnie zastanawia, bo twórcy mówili też o tym, że dodatek Shattered Space
Hailing unknown vessel, colonists here in distress. We could really use your help.
będzie jedynym dodatkiem, wiecie, na początku tak zapowiadano. No i właśnie można było od razu dostać ten dodatek w edycji Ultimate, którą kupiłem oczywiście, nie?
It must be to see.
No i co, wyszedł ten dodatek. Okazało się, że dodatków ma być więcej. Co najlepsze, twórcy zapewniają, że w Starfieldzie dwójce, tak, dobrze słyszeliście, twórcy chcą robić Starfielda dwójkę.
Hi.
Jaki to ma sens lub cel? Ja nie wiem, bo jeśli oni mają robić to samo, jeśli chodzi o te planety i w ogóle, to może lepiej, żeby oni się już lepiej za nic nie brali, bo te ich gry to jest po prostu jakaś porażka i nieporozumienie.
What do we got?
A, i zapowiedzieli, że będzie jednak więcej dodatków, a co mnie zastanawia najbardziej? To trzeba będzie za nie oddzielnie płacić teraz, jak oni sobie nagle zmienili zdanie. Czy może jednak
Good to go for landing.
będzie to dostępne od razu w edycji Ultimate? Bo wątpię. Bo wiem, że Bethesda Game Softworks to też są tacy kuźwa, byleby zarobić, byleby zarobić. No zresztą cały Starfield na tym polega. Patrzcie, pokazujemy wam mega ogromną grę. 1700 coś planet do zwiedzenia. Gracz mówi sobie, wow, pewnie to musi być świetna przygoda. Tymczasem odpala Starfielda i ma to. No, naprawdę. Największe rozczarowanie. Starfield.
That was one hell of a jump.
Nie wiem, czemu nie mam odgłosu włazika.
Dobra, jeszcze neon i glin. Serio, jeszcze glinu nie miałem tu nigdzie? O, już mam. Dobra, i jeszcze neon. A ja jeszcze muszę tutaj znaleźć jedną cechę, której na ten moment nie widzę nigdzie.
Hell yeah, spam that boost.
O, niezbadana cecha geofizyczna. Okej, czyli tu będzie anomalia grawitacyjna. No i może w przyszłości jakaś moc do zebrania. Właśnie, dawno mocy nie zbierałem. <gasps> Kurde, porobiłbym te moce. Ale nie wiem, czy to dobry moment. No i dobra, mamy anomalię grawitacyjną, jeszcze sobie tu podlecę. No i dobra, tak jak widzicie, poziom 10 na Besselu w sumie nie ma się co dziwić, czemu 10 powinien być w sumie nawet pierwszy. Mamy na 100% układ Bessel i weźmiemy się teraz za jakieś zadanko. Zrobimy sobie wielki przekręt w Laredo. I pewnie to będzie na Jemisonie, mogę się założyć. A nie, na Cheyenne, okej. Okej, zwracam honor. <laughs> Na Aquile. Nie zgadniecie. Gra się znowu skraszowała. To chyba będzie teraz norma przy tych odcinkach. Dobra. Bierzemy te wielkie przekręty w Laredo. To światełko w ciemności na razie nie będę robić, bo tam tak naprawdę co chwila będę wracać z jakimiś newsami i w ogóle. A szczerze wolałbym najpierw te frakcyjne porobić. Ja pierdzielę, ja wzleciałem do góry. Matko, crazy jest ten plecak. Połamę się prędzej cały.
Wow! Dobra, nie sądziłem, że można aż tak.
I'm Annie Wilcox. You're new in town, aren't you? That means I'm going to keep my eye on you. Nice try. But when I don't want to be seen, I'm like an Ashta in the night. Is it? Or are you just saying that? See, I work for the Freestar Rangers. I'm the first ever Ranger Surveillance Assistant. And that's not some dumb made-up title. Ranger Emma Wilcox gave it to me.
To lepiej, żebyś nie wiedziała, kim ja jestem aktualnie w Strażnikach.
So it's official. I watch people and listen to them. If I hear something about smuggling or Aurora or gangs, I tell the Rangers. It's easy, because no one pays attention to kids. Plus, I know a lot of good hiding places all over the city.
Zjeżdżaj, dziecko, idź się pobawić albo coś!
That's right. She's a senior ranger, which means she's in charge of me and all the other rangers.
Okej, czyli to jest córeczka Emmy Wilcox, która z nami chodziła w sumie przez jakiś czas.
Well, except Diego, because he's a senior ranger too. Oh, and the marshal. He's in charge of all the rangers.
Idź się pobawić albo coś.
I'm the best ranger surveillance assistant that ever lived. Someday, I'll teach other kids the tricks of the trade. Gotta prepare the next generation, because I won't be here forever. So what's it gonna be? Are you gonna be a law-abiding citizen, or are you gonna be on my list? My list of people who might be troublemakers, so I have to watch them extra close. You don't want to be on my list. I had a feeling you'd say that. It's that look in your eye that says, I don't care about the law. Well, if I was you, I'd watch my step around here. 'Cause this Akila City is under the protection of the Freestar Rangers. Ain't no lawbreaker who can get away from them. Once the Rangers are after you, you're as good as got. Don't say you ain't been warned. Akila City is just crawling with crime. It's everywhere. And it's up to us Rangers to do something about it.
And Ranger Surveillance Assistants.
Someone's stealing guns and stuff from Laredo Arms.
And none of the adults believe us.
So we're hoping, you know, you can help us break it all open.
My mother is Senior Ranger Emma Wilcox.
To do matki idź.
And she said that I am a Ranger Surveillance Assistant.
Lol.
Ask her yourself. Because they're dumb.
<laughs>
I give security whole list of crimes and leads, and they barely pay attention anymore. I'm practically doing their job for them. Emily was right about you. I was doing my ranger patrol one night, and there was a suspicious character casing Laredo Arms. I watched him as long as I could, but I had to rush home for bedtime. First thing in the morning, I came back and interrogated Justin Sneed. And he said they were tracking down an inventory discrepancy. I told him about the suspicious stranger, but Mr. Sneed didn't believe me. I couldn't prove anything, but the suspect was acting all sorts of funny.
Może go kryje.
He was trying to make sure no one could see him. My mom says you have to listen to your gut in this business. I just know he's a thief. Exactly! This case was too big for just one ranger, so I deputized Emily.
I'm an assistant ranger surveillance assistant.
Or, something like that. And we found out that the thief breaks in most nights, but like, really late. He's got his own key card. We just need to catch him. Security will believe you. We did all the things. Crime scene investigated, witnesses interviewed, and suspect tailed.
I followed the suspect all day. He had no idea.
Emily caught him opening the side door one night. That's when we knew for sure we have an actual criminal here. You're doing Akila City a big service. Best I figure, he's there around midnight. You need to wait for him to exit Laredo, then catch him red-handed. We need to bring him to justice.
Zatrzymaj o północy złodzieja okradającego Laredo Firearms.
Helping Anne has been the most exciting thing happening all year.
No dobra, tylko ja muszę znaleźć sobie jakieś łóżko. <clears throat> Sam jak zapieprza. Może tutaj.
When you get a moment, can we talk?
Might want to steer clear of the stretch. Lots of crime over there.
Mogę tu wejść?
Akila is one of the oldest cities in the settled systems.
Czekajcie, zapiszę sobie. Bo nie wiem, czy mogę tu wchodzić, a może tu jest jakieś łóżko. Pierwsze lepsze.
No nie, tu jest wyjście takie. Na kiblu mogę usnąć? No nie, no nie mogę. Mój brat umie.
Sales floor is downstairs.
Ty, a może... Kurde, nie, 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 nie chciałem tu wchodzić. Mogę usnąć co na fotelu? Gze. Nie. A nie mogę! LOL. Dobra, żebym ja umiał sobie dodać. Jak ja mogę wyjść? Ludzie! Wyjść nie mogę. Mogę. Skonfrontuj się z podejrzanym o kradzież. O!
I'm so screwed.
<laughs>
What? Shit.
Jak nagle ukucnął.
Yeah? Thief? I mean, no. Yes? Oh, God. Oh, God, no. Security. How did you catch me?
Don't anybody move.
O.
Let's see. <laughs> If it ain't the hero of Galbank. And who do we have here? Looks like you're carrying a lot of weapons for a nighttime stroll.
Hell, I give up.
Smart move. I got a tip something was going down tonight. Was little Annie actually right about all this? Huh, now that's a terrifying thought.
<laughs>
I got it from here. Akila City owes you again. And, thank Annie for me. Dear God, she's never gonna let us hear the end of this.
Wróć do Annie Wilcox. No dobra. Hello.
Best you can do is make sure your ship is armored up and can pilot a quick
Be careful out there in space. SSNN.
Wiziu.
Mind if I take the long way?
No zobaczymy, co tam w kolektywie słychać. Czekajcie, muszę pousuwać save'y. Zapisy z czerwca to tak jeszcze nie tak źle. Czekajcie, bo oczywiście ktoś do mnie dzwoni. Zaraz do was wracam. Dobra, jestem z powrotem.
Got to admit, I'm impressed how fast you made full Ranger.
No i mamy Annie Wilcox.
Diego Monroe, at your service.
Did you catch the thief?
Well, theoretically.
Tell me it worked.
Annie, what are you doing up? It's way past your bedtime.
Mom, I have to know. You got him right? Right?
Pewnie. <clears throat>
I knew it!
Annie L. Wilcox, what did you do?
Cóż żeś uczyniła?
I told you about it. You know the Laredo robberies? Well, we caught the thief.
Wait, so that's real?
Of course, Mom. I told you.
She's telling the truth. You're not pulling my leg, right? Well, Annie's been giving me reports on her patrols for years. This is the first time anything, well, real may have come of it. I'm glad I'm not alone.
<laughs>
Annie, we'll talk more about this later. But I'm proud of you. But you've got to be careful.
Yes, Mom. I'm gonna be the best ranger surveillance assistant ever.
Thank you for helping my girl and anything else involved. Take this. Lord preserve me.
You heard of the Eleos Retreat? Supposed to be some new age healing center for reforming criminals or whatever.
5800 dostałem. Kurde, nieźle.
Next time,
Going up
it's gonna take me serious.
I'm not holding my breath.
Well, hey there.
I specialize in
Hey, Emma. You want to work?
Dobra, no ale szczerze
cryptography. A lot of
Yeah,
mówiąc,
smugglers use coded slates, so it comes in handy.
it's about Alex. You know he and Diego cleared out that smuggler's den not long ago.
udaj się do ośrodka Eleos?
Yeah, I saw the report.
Okej, nie wiem, czemu mi to tak przyszło.
They ran into a lot more trouble than they were expecting, but
Just let me
I szczerze mówiąc, to zrobiłbym coś jeszcze. No ale niestety, znając moje szczęście, wezmę pewnie takie zadanie, które będzie trwać z godzinę. Albo takie, które mi się nie zmieści w
drink in peace.
Right.
tytule. Hech.
The way Diego puts it, Alex was pretty shaken by the whole.
Tak więc, stety czy niestety, odcinek ze Starfielda dzisiaj krótki.
W następnym odcinku weźmiemy się pewnie za kolejną planetę na literę B. Tak więc no. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku ze Starfield.